Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję wam, jak mieć wszystkie skiny w Counter-Strike'u Global Offensive. I dla tych, którzy się pytają i chcą wychodzić teraz z filmu, tych skinów można używać także na matchmakingach, deathmatchach i nie tylko na boty, także no, obejrzyjcie film i go ocencie, jeśli tylko możecie. A więc pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to tak, wchodzimy w naszą wyszukiwarkę, wpisujemy CSGO myślnik changer, tak, i tutaj wchodzimy w ten pierwszy taki rosyjski link. Zrobiłem cięcie. Wita nas taka bardzo fajna rosyjska strona. O, tutaj mamy takie bardzo fajne, możemy sobie połączyć, także no polecam. Szkoda, że ta strona jest ruska, tutaj jakieś gówniane odliczanie. Tak. Klikamy ten super piękny program, pobiera nam się coś takiego, ja to sobie anuluję, gdyż mi to jest niepotrzebne. Tak, z tego możemy już wyjść i będziemy mieli coś takiego, tylko że nie możemy tego otwierać tak o bezpośrednio. Przynajmniej mi tak nie działa, to jest poradnik na Windows 10, także no, na Windows 7 i 8 działa to podobnie. Otwórz za pomocą i tutaj wchodzimy archiwizer WinRAR, gdyż inaczej to mi przynajmniej nie działa. O. I tak, na początku mamy tylko uninstall, update i to. Chyba, nie pamiętam już. Wchodzimy w to. Tutaj bardzo zajebiste okno. O, coś mi się aktualizuje. Dobrze, aktualizacja dobiega końca. Tutaj możemy coś sobie do Doty 2 szczytować. Tu są jakieś linki do ich kanałów na YouTubie pewnie, ale nieważne. Klikamy ten oto tutaj piękny taki okrąglutki przycisk. To możemy już sobie zamknąć. I tak, to są, prawda, podstawowe jakieś tam zgody po rusku. Klikamy ten o pierwszy taki podświetlony na niebiesko guziczek. A jak zrobić na przykład takie zajebiste coś, to wam kiedy indziej powiem. Nie przejmujcie się tym, co tutaj zaraz wyskoczy. I tak, za to można dostać VAC-bana, ale jest małe, małe prawdopodobieństwo, gdyż ludzie grają na tym bardzo już długo niekiedy i żadnego VAC-bana nie wyłapali. Tutaj, no to nie to. Tutaj ustawiamy tylko to skin changer. I tak, i odpalam CS-a i widzimy się, kiedy już go odpalę. Dobrze. I jak wchodzimy w ekwipunek, jak widzicie, nie mam żadnych skinów, jeszcze tylko musicie, jeśli macie na przykład skiny jakieś swoje bądź z naklejkami, to Musicie sobie je zamienić na te podstawowe, gdyż później wam to po prostu wtedy nie wypali. To jest bez skina. A wupkę muszę sobie ustawić bez skina. I kałasznikowa muszę sobie ustalić bez skina. No, możecie mi napisać w komentarzu, że ten mój kałasznikow jest ładny. Napiszcie to mi tak w komentarzu, dobrze? Dziękuję. I teraz odpalę sobie nie. Odpalę sobie znajdź grę, nie lokalnie z botami, żebyście nie myśleli, że ja was chcę oszukać. Tak, prawda, jakiś deathmatchik. Nie patrzcie na moją rangę, bo jest... No. I widzimy się, kiedy mapa mi się załaduje. Dobrze, a więc teraz klikamy ten, o tutaj magiczny przycisk i otworzą nam się trzy bardzo przepiękne karty. O. Nie polecam od razu tego zamykać, gdyż... Oj, idź mnie z noża zabij, tak, no dzięki. Tylko, bo wtedy wam się będzie kilka okien otwierało, a nie kart. Chyba, tak? Nie, no właśnie, otwiera nawet więcej. O kurde, idźcie, nie lubię was. No i nam wyskoczy taki, że okej, wszystko się ogarnęło, możemy to już zamknąć. No i mamy wszystkie nasze skiny, jak widzicie, w grze. Jak naklejać naklejki na przykład, albo w ogóle nie, jak sobie skiny ustawić. Dla tych, którzy nie znają klawiatury, to tak. Macie takie te strzałeczki, chyba każdy wie, które. I obok nich jest taki jakby taki kawałek jeszcze przycisków. Albo po prostu na poziomie tych F11, F10 i te sprawy jest taki przycisk Home, klikacie go i macie różne gunwa. Możecie sobie wszystkie skiny ustawić tu, jak widzicie, mi się wszystko zmienia. Tak? No, ładuj się, gunwie. Tak, możecie sobie na przykład, jak ja mam AWP-kę, tu i skin, i macie wszystkie skiny do AWP-ki. Na przykład mogę sobie siatkę safari ustawić, niesamowicie luksusowy skin. No i to działa tak ze wszystkimi skinami. Także mam nadzieję, że tobie pomogłem. Także dziękuję za oglądanie. A, jeszcze jak naklejki. Myślałem, że mnie nie widział. Mamy na przykład Glocka.
Czekajcie, ja wam tu pokażę. Ja wam dam. No i tutaj wybieramy sobie naklejki. Niestety nie ma jakiegoś szukania na przykład nazwą naklejek. To byłoby o wiele łatwiejsze. Trzeba tak przewijać tym albo scrollem. Na przykład o, Hona Solo. Jak ta naklejka wygląda? Bo fajną ma nazwę. No nie, no czemu mi paluchem zasłaniasz, grubaśniku? Dobrze, a więc mam nadzieję, że jest wam miło z powodu, iż będziecie mogli potrolować kolegów, jakie to wy macie skiny. Tak wiem, że mam mało FPS-ów. Idź ode mnie! No. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. I jeszcze jedna rzecz. Tak, nagram wam poradnik, jak zrobić na przykład coś takiego. O, że Steam, nie? Że jak Steama takiego fajnego zrobić, żeby ludzi strollować. A może tak na przykład folder ukryć. I uwaga, kto dotrwał do tego końca, mam dla was bardzo przyjemny konkurs. Nie, uważam, że to jest bez sensu. Jeśli pod tym filmem wbijecie 5 łapek w górę, czyli powiecie mi równoznacznie, że tym samym powiecie mi, że chcecie ten konkurs, do wygrania tam będzie kilka emotikonków, które są mi zbędne, takich ze Steama, każda jest warta po 10 centów, cóż za bogactwo. I będzie jeszcze do wygrania Kałasznikow, siatka <laughs> Safari z jakąś tam naklejką, aby... A powiem to w drugim odcinku, jak wbijecie tutaj 5 łapek w górę, to automatycznie wrzucam kolejny odcinek i jeszcze wrzucam konkurs, także opłaca się lajkować ten film i ogólnie jest fajnie, polecam lajkować. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście, także no.